No, witajcie, witajcie. Dzisiaj przyszła do mnie super paczka, paczka od mojego widza, a jednocześnie youtubera. Marcin, który mnie ogląda od początku, jak istnieje mój kanał i podrzucał mi przepisy, ja robiłam jego przepisy, ale pod moją namową Marcin stwierdził, że otworzy kanał. Ja mówię, i chciał otworzyć ten kanał w połowie roku, gdzieś tak na wiosnę czy tam później, ale ja mówię: Marcin, weź otwórz teraz, nagraj jakiś filmik. Rozmowę przeprowadzaliśmy w grudniu. No i Marcin zrobił mi niespodziankę i wysłał mi paczkę. Nie wiem, co w tej paczce jest. Zaraz zobaczymy. No słuchajcie, ma fajny kanał, pierwszy filmik dał. Ja Wam zostawię link na ten kanał. Nazywa się Wiejski Celebryta. Super filmik nagrał, super jedzenie i na 100% pojawią się inne jedzenia. Marcin przed wyjazdem do Włoch, mój wyjazd do Włoch, ponowny powrót mieszkania tutaj, przysłał mi do Polski, jak mieszkałam, przysłał mi paczkę, wysłał mi fajne rzeczy, na szczęście czerwoną brązoletkę, różne kartki i tak dalej, także słuchajcie, no wielki szacunek i cieszę się, jak dostaję prezenty i cieszę się z tego, co on mi przysłał. Ale zaraz wezmę tą brązoletkę i Wam pokażę. No, oto ta brązoletka, jeszcze jest jedna, ale teraz założyłam tą. Na różne okazje zakładam. No i teraz też założyłam, pokazuję Wam. Jesteśmy ciekawi, co tam w środku jest. Każdy jest ciekawy, co może być w środku takiej paczki. Marcin mi powiedział, że mogę to otworzyć, więc otwieram przy Was, że nic nie jest takiego, co nikt nie może zobaczyć. Więc mam nadzieję, że widzicie paczkę, widzicie. Otwieramy szybciuteńko i patrzymy, co tam jest w środku. Tu, będziemy wyciągać powoli. Co to jest? A, tu jest ten. Aha, to jest, żeby nie tego, żeby nam nie latało, to powkładał takie papiery, to ja to raz, dwa wyciągnę. O, coś wyleciało. Okej, już tak szybko to nie tego. A, żeby się nie Co tu może być? A nie, jest książka. Agata Przybyłek. O, miłość i inne nieszczęścia. Super książka, fajnie do poduszki dla relaksu. Przeczytam sobie super książkę. Fajnie napisana. Widzę, że literki duże, bo ja ostatnio mam problem z czytaniem, jeżeli chodzi o patrzenie, bo oczy mi się psują od komputera i musiałam zmienić okulary, a zresztą dużo osób widziało. Marcin, dziękuję Ci za tą wspaniałą książkę.
Otworzymy tu. A, to tam. Marcin robi sam brązoletki. Zobaczcie. Następna brązoletka do właśnie koloru i wyboru i do właśnie tej. I jeszcze taką podobną mam, tylko w innej szkatułce. Zobaczcie, zobaczcie, jaka piękna brązoletka. Kochani, zaglądajcie do Marcina, wspomagajcie jego kanał, który się właśnie otworzył parę dni temu. Ma kilka subskrypcji. Ja link na Marcina zostawiam tutaj pod tym filmem. Róbcie dobre uczynki, subskrybujcie go, lajkujcie, zostawiajcie komentarze, piszcie, co chcecie, żeby coś zrobił, on na pewno Wam ugotuje. O, zobaczcie, co to może być. Otwieramy raz, dwa. To zawinięte tak, że szok. Ojejku, Marcin, papier się przyda do czyszczenia okien. <laughs> Nic się nie marnuje. No zobaczymy, co to jest. O, kochani, kochani, zobaczcie. Wow, jak zapakowany. Jejku, przyszło całe. Zobaczcie, cudowna świeca zapachowa. Nie będę polecać firmy, ale już się cieszę. Pokazuję Wam. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Super, Marcin, dziękuję. A Wy zaglądajcie do Marcina. Zaglądajcie do Marcina. O, Marcin jest brawo, bo tyle papieru włożył, żeby się nic nie pobiło. Kiedyś do mojej koleżanki powkładali właśnie świece, różne rzeczy, to jej się wszystko pobiło. I tutaj jeszcze coś jest. Jejku, to my słyniemy z kawy, a Marcin mi przysłał kawę. Marcin, dziękuję Ci bardzo. Jejku, jak ja się cieszę, że dostałam takie cudowne prezenty od Marcina. Zobaczcie. I nie trzeba dużo do szczęścia. Ja jestem szczęśliwa nawet z zwykłej kartki. To są prezenty od Marcina. Już się pokazuję dla nowych widzów. Sama się nagrywam, kochani. To są prezenty od Marcina z kanału Wiejski Celebryta. Link na kanał zostawiam pod filmikiem. To jest książka. Dziękuję Ci bardzo, Marcin. I to jest kawa, a tu świeczka zapachowa i doszły do kolekcji dwie brązoletki. Kochani, kto jest pierwszy raz na moim kanale, to serdecznie zapraszam tutaj na ten kanał. Link na mój kanał, no to wiadomo, znajdziecie pod filmikiem, ale bardzo i to bardzo Was proszę, róbcie subskrypcję u mojego widza, który otworzył kanał kulinarny po 4 latach, jak się znamy, w końcu zdecydował się też nagrywać. Cieszę się bardzo. Subskrybujcie kanał Wiejski Celebryta. Link na Marcina zostawiam tu na dole. Marcin, dziękuję Ci za prezenty, a Was zapraszam do niego i widzimy się na następnym filmiku. Ciao a tutti!
Słuchajcie, ja tu prawie, żebym wyrzuciła. Patrzę się do środka, do tej właśnie koperty i mówię tak, co tam jeszcze kawałek kartki jest? A tutaj wyobraźcie sobie, że Marcin włożył mi dwie takie zawieszki. Jedna taka, położę Wam i przybliżę. Zobaczcie, jaka cudowna zielona, cudowna, jest bardzo piękna. A tutaj jest druga zawieszka. Zobaczcie, jaka piękna zawieszka. No, są cudowne. Marcin, dziękuję Ci bardzo. Jeszcze Wam pokażę z bliska brązoletki, te co dzisiaj dostałam. Oto są te dwie brązoletki. Zobaczcie, jakie piękne. No i tutaj te zawieszki cudowne. Bardzo piękne. No to dołączę to do filmiku i dziękuję, że jesteście ze mną. Subskrybujcie kanał Marcina, Wiejski Celebryta.